Siemano ziomeczki, tutaj znowu pająki na alarmie mundurowym. E, teraz tak, sprawa jest prosta. Tu jest Gniewko.
Nie, bo się zdziwiłem tu. Nie, Palma powiedział dobrą odpowiedź.
Ostatni pająk, który nie odpowiedział ani razu na, na prawidłowe pytanie.
Pierwsza zbiórka odbyła się tydzień wcześniej, a dopiero tydzień później było powstanie środowiska.
Dobra. Tu mamy różę. W trakcie alarmu. Cześć róże. No. Tu jest dumna drużynowa róż. Y, tutaj jest druk szczepowy. Witamy. Dzień trzeci. Z nami jest dzisiaj Gniewko.
To jest Speedy.
Znany też jako Speedy. Witamy. Dzisiaj na wędrówkę idzie z nami Bobby Bobs, Bobby Bobs. No weź pomóż mi. O. Jest Bobby Bobs, Bobby Bobs z nami idzie.
No sukces niewielu ojców, jak to się mówi.
Tak się robi orbitki.
No i teraz wracać do swoich odpowiednich połówek.
<laughs> Bobby Bobs na barana. Dotarliśmy na skalnik dziewięćset czterdzieści pięć, to jest szczyt. Bardzo śliczny. Co sądzisz, Czumpi?
Super szczyt, naprawdę. Chciałem go zobaczyć.
Dobrze. Hania, jak ci się podoba skalnik?
E, niesamowicie. Nie spodziewałam się tak pięknych widoków. Moim zdaniem jest idealnie oznaczony szczyt.
Mhm.
Tak jest oznaczony. Zaraz. E, generalnie podejście spoko, warunki spoko. E, zaraz będziemy schodzić, wszystko jest super.
Dziękujemy. Jednak mgły nie ma, pokazał się jakiś widoczek. Coś widać, coś widać, nie jest źle. Zobaczcie, jak ładnie. No. Pięknie. Ty nagrywasz! Mówią na niego Speedy.
Dzień czwarty, a zarazem ostatni. Jak się czujesz, Gniewko?
Super, czuję, jestem niewyspany.
Ale ładna kaczucha. Jakie piękne, zobaczcie. Dobra, witamy we vlogu tutaj. Dzień dobry. E, ja mam pytanie tutaj do druha Rota. Druhu Rocie, powiedz nam, e, dokąd my dzisiaj zmierzamy?
Trasę wymyśla się na bieżąco.
O, <laughs> that's a wrap. Ale okej. Mm, no, tutaj za nami jeszcze jest druh drużynowy. No i, i co? I zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą. Jezu. Tragedia z tymi skałami.
Patrz, takie są ładne szyszki. Ładne, a co żujesz? Nic.
Io mi chiamo Antoni, io sono polacco, quanti anni hai quindici?
Co to co oznaczało ostatnie sformułowanie?
Mam piętnaście lat.
O!
Hola, me llamo Kamil y vamos a montañas y admiramos la naturaleza. Buenos días.
No, o proszę, jaki widoczek.
Kłe.
<laughs> Ke?
¿Qué tal?
Artur, czy masz dla nas jakieś słowo na koniec zimowiska?
Mógłbym powiedzieć, dziękuję wszystkim za to, że byliście, za to, że mogłem z wami spędzić czas. Widzimy się na następnym wyjeździe. Bajo!
Pająki?
Co?
Indyk.
Przed chwilą wyjechał i po nagraniu całego vloga zimowiskowego zapomniał oto ten aparat, którym kończymy dzieła.
Wiadomo, co się z tym stanie, y, więc ja kończę tego vloga. Y, żegnam was wszystkich jako drużynowa uczestniczka wraz z bratem Antonim i druhem Szczepowym. Wyłącz nagrywanie.
Hał.
It's a different kind of lonely. It's a different kind of sad. 'Cause we got